Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani jest tutaj opiekunką tych zajęć artystycznych.
Tak, jestem instruktorem do spraw plastyki Miejskiego Domu Kultury w Zgorzelcu i przede wszystkim prowadzę pracownię pod kopułą.
Jak sobie radzi pani z takimi urwisami?
No jak widać, całkiem chyba nieźle. Rozpoczęliśmy szkliwieniem naszych domków ceramicznych, a potem już zaczęliśmy malować park jesienią, więc tych zadań było bardzo dużo. Mam dzieci nawet pięcioletnie, ale tak naprawdę to szkolne dzieci.
Czy dzieci mogą się w jakiś sposób już zaprezentować?
Można mówić o pokaźnych wystawach, poka- poważnych pokazach, dlatego że pracę naszych dzieci ogląda cały Zgorzelec na przykład w plazie, ogląda y, na przykład w szkole muzycznej, oglądają nasze prace i teraz będzie ta nasza wystawa w afirmacji, więc to nie jest tylko y, pra- y, sztuka dla dzieci.
I czego dzieci się tutaj uczą? Co jest najważniejsze w tych zajęciach?
Ja myślę, że otwieram im możliwości artystyczne, otwieram ich na plastykę, pokazuję im, że warto tworzyć, że to jest ogromna wartość, że czas spędzony w naszej pracowni nie jest stracony.
Widziałam tutaj po dzieciakach, że mimo swojego wieku mają duże umiejętności i możliwości. Czy jest szansa, że wyrosną tutaj jakieś talenty?
Już są te talenty na razie uśpione lekko, niektóre trochę bardziej odkryte, a myślę, że przede wszystkim dzieci sprawdzają siebie, robią to, co lubią.
Jak na takie dzieciaki to są dość wymagające zadania, nawet dorośli mogą mieć z tym problemy. Jak oni sobie radzą?
Ja myślę, że dzieci się nie boją żadnych wyzwań i kapitalnie sobie ze wszystkim radzą. Ja jestem od tego, żeby rozbudzać ich wyobraźnię, ale też i mobilizować do tego, żeby wykończyć pracę, żeby pokazać ją jak najlepiej.
Ile lat trwają już takie zajęcia tutaj pod pani opieką?
W dwa tysiące siódmym roku powołaliśmy do życia pracownię plastyczną pod kopułą, a dzieciaki niektóre tutaj chodzą od początku, a niektóre dopiero są pierwszy raz, także to są ich pierwsze zajęcia.
I to jest bardziej em, popularne wśród dziewcząt czy wśród chłopców?
Jak widać, jest więcej dziewcząt jednak, ale cieszę się, że mam fajnych chłopaków w grupie. Chłopcy nadają taki inny trochę ton, dlatego że chłopcy przeważnie są rysownikami. Oni mają inne spojrzenie na architekturę, oni inaczej postrzegają rzeczywistość.
Dziękuję pani bardzo i życzę powodzenia w dalszej pracy.
Dziękuję bardzo i zapraszam na naszą wystawę.
Cześć!
Cześć.
Jak masz na imię?
Kinga.
Ile masz lat?
jedenaście.
Ile chodzisz tutaj na zajęcia?
Trzy lata.
I co ci się w nich najbardziej podoba?
Najbardziej podoba mi się to, że można rozwijać swoje talenty i jest to otwarte dla wszystkich dzieci.
Co jest twoim ulubionym zajęciem?
Najbardziej lubię szkicować, bo moim zdaniem wychodzi mi to najlepiej.
Lubię rysować, lubię plastykę. Najbardziej mi się też podoba lepienie z gliny i szkliwienie. E, pani jest bardzo wymagająca. No, jest bardzo fajnie. Coś więcej. No, jest bardzo fajnie.
Cześć!
Cześć.
Jak masz na imię?
Wiktoria Woroniak.
Ile masz lat?
Dziesięć.
I ile chodzisz tutaj na zajęcia?
No, Tak prawie miesiąc.
I co, podoba Ci się tu?
Jest świetnie.
A co lubisz robić najbardziej?
Rysować, malować, kolorować.
Jak farby to może żeby
A w tych zajęciach co lubisz najbardziej?
Rzeźbić z gliny.
odszkliwiona, to znaczy, że szkliwo nie może być z tej strony, w której będziemy układać na półce. To jest bardzo istotne. To jest po prostu przetarcie, to jest odszkliwienie, ponieważ no tutaj prace nie mogą się łączyć. Trzeba tak umiejętnie tutaj porozkładać, żeby nam się zmieściły. Żadna nie może się stykać, bo się połączą po prostu i się skleją najnormalniej w świecie. Więc no, nie za bardzo tutaj coś pasuje, może coś mniejszego. Te zwierzątka może damy. A poproszę, żebyś tą y, zwilżyła gąbkę, bo odszkliwimy. Hmm? I układamy sobie tutaj warstwami. Widzicie? I zaraz będziemy ustawiać nóżki. Do. To są nóżki, na których stanie półka. Nóżki są też ceramiczne. Tak to wygląda. No tutaj trochę nie za bardzo. Musimy... Dobrze, patrzcie, widzicie, tutaj jest szkliwo rozlane. Przykleiłoby nam się do półki. Musimy to wytrzeć. To się nazywa odszkliwienie. Odszkliwienie. I wkładamy sobie. Nie może się stykać, bo jak się zetknie, to domek się połączy z, z pieskiem i potem tylko młotek. Musimy tak zrobić, żeby była jakaś przestrzeń między. No za dużo nam nie wejdzie, bo tutaj są... Jeszcze jakaś stojąca mała rzecz jest. Tu. Długopis, ale co za drobiazgi robione. Dobra, teraz bierzemy półkę i przykrywamy.
Na pewno się nie po.
I tu ostatnia warstwa. Takich półek jest tutaj cztery. Domeczek sprawdzimy z tyłu. Ok, czysty. Kładziemy. Następny proszę. Czysty. Układamy. Jeszcze dziewczynki. O, tu jest szkliwo, trzeba zetrzeć. No, widzicie, też się przydaje geometria i w ogóle jakieś planowanie. Żeby jak najwięcej rzeczy zmieścić. Jeszcze coś mamy? Dobra, to jeszcze myślę, że z jeden domek z pracowni. Uhu, hu, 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 hu. Jak my to zrobimy?
Nie wie pani, gdzie to jest?
No, nie da rady, ale mam jeszcze jeden pomysł. O tak zrobię. Popatrzcie, układam sobie tu i tak.
Wow.
I też będzie dobrze. No jeszcze poszukamy jakichś elementów. Potem zamkniemy piec I włączymy program wypalanie i trzymamy kciuki, żeby nic nam nie pękło, a kolory były fantastyczne.
Cześć chłopaki.
No cześć.
Cześć.
E, ile macie lat?
Ja mam dwanaście.
Ja w październiku, fu, siedemnastego będę kończył dwanaście.
A jak macie na imię?
Jestem Patryk.
A ja Iwo.
Iwo. No dobra, oryginalne imię. Tak samo jak oryginalne to jest to, co tutaj robicie.
Czeskie.
Jakieś ulubione motywy działania, nie wiem, rzeźba, pastele, czy szkliwienie, cokolwiek?
Szkice.
To samo.
Czyli tutaj panowie bardziej męską ręką zabierają się za ołówek niż za lepienie z gliny, rozumiem.
A lepienie w sumie też lubię. Lepienie też jest spoko.
Mm, nie.
Okej, czyli ty typowo ołówkowy chłopak, a ty, rozumiem, różnorodny.
Tak.
Co was przyciągnęło na te zajęcia, bo to jest najważniejsze. Dlaczego tu chodzicie?
Mnie przyciągnął po pierwsze on, a po drugie ja próbuję się uczyć malować obrazy.
Mówiłem. A ja tu, ja ogólnie właśnie zawsze się sztuką interesowałem, to tam się zapisałem tam w tamtym roku.
Czyli chodzisz tutaj rok, a twój kolega?
Ja chodzę pół roku.
No dobra, no to rozumiem, że wy jako chłopcy pewnie lubicie bardziej mm, męskie strony sztuki. Czy jest coś konkretnego, czy raczej interesujecie się wszystkim po trochę?
No i jak wspominałem ja, szkice, no i tego typu rzeczy, kolorowanie, rysowanie, wszystko po prostu.
Ja wszystkim po trochę.
A kto lubi technikę woskową?
O! Ja!
Ja.
Aj.
Tutaj można pokazać ciekawe.
Czyli widzę, jak tutaj wszyscy wokół lubią technikę woskową. A ja życzę Wam powodzenia i mam nadzieję, że będziemy mogli oglądać Wasze prace na wystawie. Jesteśmy naprawdę dumni z takich utalentowanych dzieciaków w Zgorzelcu. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.